Cześć, ja bym chciał Ci opowiedzieć na temat projektu gshop, który już prawdopodobnie widziałeś, a który jest tematem szkoleń, które również można zakupić na stronie gshop.pl. W ramach szkoleń będziemy realizować sklep, z którego korzystacie. Natomiast celem tego filmiku jest opowiedzenie o architekturze tego projektu i o tym, co będzie się działo w ramach szkoleń. Także przejdźmy do rzeczy. UI, po którym klikacie, czyli możliwość wyklikania wszystkiego, znajduje się w tym miejscu, w naszym mikroserwisie dockerowym Angular 8, nazwanym Gore IT Front. Natomiast to jest część taka dodatkowa. Szczerze powiedziawszy, musi to być, żeby dało się z tego korzystać, żeby to wyklikać, ale w ramach szkoleń jest to taka trochę część dodatkowa, która nie jest wymagana dla osób, które są zainteresowane Angularem 8 i frontendem. Świetnie to wygląda na CV, także polecam. Natomiast jakby sercem szkolenia i tego projektu jest ten klaster kubernetesowy o nazwie gshop. To wszystko jest deployowane, było na AWS-ie, ale ze względu na koszty zmerdżowałem się do serwerowni DigitalOcean, gdzie jest postawiony klaster kubernetesowy, na którym te wszystkie mikroserwisy, które zaraz sobie opowiemy, są zdeployowane. Także mamy Kubernetes w ramach szkolenia i dockery, na które każdy z tych mikroserwisów jest zdeployowany. Przechodząc w szczegóły, pierwszy mikroserwis, jaki tutaj mamy, nazywa się gshop. Jest to taki główny head service, który wykonuje mniejszą logikę jak zarządzanie produktami, ale też komunikuje się ze wszystkimi innymi mikroserwisami, w tym na przykład drugim mikroserwisem Order Service. Logikę generowania zamówień przeniosłem do drugiego mikroserwisu Order Service, bo jak spodziewam się, będzie to dość rozbudowana logika, która będzie się zmieniać dość często i dość grubo. Logika związana z zamówieniami, która jest dość fundamentalnym elementem całej aplikacji. I natomiast tutaj użyłem w Spring Bootie ciekawego rozwiązania, jakim jest Camunda. Camunda, czyli Business Process Modeling Tool, który umożliwia za pomocą prostych kwadracików i znaczników zrealizować logikę biznesową i ją ładnie opisać. To można wydrukować sobie i zrozumieć, w jaki sposób generowane są ordery. To po kolei te kloczki są wykonywane wewnątrz aplikacji. No i widzimy, że teraz leci ten bloczek, teraz instrukcja warunkowa if, jeżeli jest, to zrób to, jeżeli no, to zrób ten klocek i to jest realizowane w ramach tworzenia orderu, czyli za każdym razem, jak klikniesz zamówienie, na przykład zamówienie 2 godzin korepetycji, to tworzony jest request przez kolejkę RabbitMQ, tak, czyli komunikacja wewnątrz już sieci tej kubernetesowej nie odbiega, nie realizuje się przez REST API, bo REST API call idzie tylko z Angulara do aplikacji, natomiast tu już porozumiewamy się przez kolejkę MQ. Gdy wpada zamówienie na jeden order z zakupieniem dwóch sztuk korepetycji, taki order trafia na kolejkę RabbitMQ w kolejce order in. Order service nasłuchuje kolejkę order in na nowe ordery. Jeżeli jakieś przyszły, to je realizuje. Realizując je, realizuje proces BPM Create New Order, który jest zapisany z kolei w bazie danych Postgres. Camunda w Spring Boocie naszym, nasz order service wykorzystuje Postgresa, żeby persystować sobie dane do Camundy i na przykład każda instancja rozpoczętego BPM-a jest zapisana w bazie danych Postgres i tutaj w pgadminie będziemy sobie podglądać, jakie instancje procesów BPM-a się wygenerowały, czy się wygenerowały, dlaczego, dlaczego nie. I bazę danych Postgres też będziemy widzieć, oglądać przy okazji BPM-a Camundy w Order Service. Jeżeli ten proces się zakończy sukcesem, to Order Service zwraca na kolejkę Order Out zrealizowany request, natomiast on jest odbierany przez kolejkę w Gshopie na Order Out i rezultat tego, co się wykonało, jest zwracany do Angulara, do frontu i zapisywany do bazy danych. Baza danych główna dla projektu to jest MongoDB, NoSQL-owa baza danych i również projektowanie NoSQL, NoSQL Modeling będziecie realizować w ramach tworzenia projektu GShop, jeżeli zdecydujecie się na to szkolenie. Także podsumowując, mamy opcjonalny mikroserwis w Angularze pierwszy, drugi główny mikroserwis GShop do komunikacji w projekcie, Mikroserwis Order Service do realizacji orderów, baza danych Postgres do persystowania informacji z Camundy, sprężonych w tym Spring Boocie w Order Service. Dodatkowo mamy, czyli pierwszy, drugi, trzeci, czwarty mikroserwis. Piąty mikroserwis to jest baza danych MongoDB i szósty mikroserwis to są kolejki RabbitMQ. To wszystko jest deployowane z Dockera, z obrazu Dockera. Pobieramy sobie wszystko na każdym ze środowisk, czy twoim devowym, czy produkcyjnym, który można sobie online wyklikać. Nie ma to większego znaczenia. Wszystko jest deployowane na klastrze Kubernetes. Jak widzimy, jest to architektura mikroserwisowa i projektowania mikroserwisowego również w ramach tego projektu będzie się uczył. No i oczywiście REST Call, REST API, podstawa dzisiejszej komunikacji. No i jest to projekt pisany w Javie. <laughs> Ta Java już jest taka bardzo fundamentalna. Mogłoby to być pisane również w innym języku, jak Node.js. No, my akurat piszemy w Javie i to jest dedykowany kurs dla Java Developerów bądź dla osób, które chciałyby się tego wszystkiego nauczyć. Finalnie możemy dodawać sobie zamówienia, na przykład na zakup samochodu Mazda, dodać zdjęcie, zrealizować zamówienie, uzyskać dane sprzedawcy i dokonać tej komunikacji, a również zakupić korepetycję bądź grubszy pakiet szkoleń. To by było na tyle, jeżeli chodzi o przedstawienie architektury projektu gshop. W ramach tego największego pakietu dodatkowo jeszcze pomagamy w napisaniu CV, żeby umieścić wszystkie te kluczowe słowa kluczowe w ramach tego szkolenia, też załączyć projekt pierwszy Company i projekt gshop do CV, umieścić na GitHubie, umieścić korowe słowa kluczowe, które są użyte w tym projekcie, tak aby jak najbardziej zachęcić pracodawcę, aby był zainteresowany naszym CV i aby nawiązać współpracę. To jest jakby cel tych szkoleń, aby nauczyć się czegoś i umieć to sprzedać tak, aby zdobyć pracę, bądź zdobyć lepszą pracę dzięki temu, że nauczyliśmy się czegoś, co jest ciekawe i pożądane na rynku pracy. To było na tyle. Dzięki serdecznie za uwagę i zapraszam do współpracy. Na razie.